Zadanie z optymalizacji, czyli jedno z bardziej istotnych zadań na maturze, przeważnie pojawia się i to jest zadanie za siedem punktów. Tutaj przykład z prostopadłościanem, czyli taki dosyć typowy zadanie. Przedstawię tutaj nie całkowite rozwiązania, kolejne etapy, które są istotne przy rozwiązywaniu tego zadania. No i tak, co mamy tutaj zoptymalizować? Z treści zadania wynika, że ma być największa objętość. Czyli pierwsza rzecz, którą mamy, to jest zapisanie wzoru na objętość. V równa się a kwadrat razy h, ponieważ jest to prostopadłościan o podstawie kwadratowej, czyli wzór a kwadrat razy h. Dalej, z treści zadania wyszukujemy zależności, tak żeby uzależnić objętość od jednej zmiennej. W treści mamy podane, że suma wszystkich krawędzi jest równa dwadzieścia cztery, czyli osiem a plus cztery h równa się dwadzieścia cztery. Wyznaczamy jedną ze zmiennych, a lub h, obojętnie którą, jeżeli chodzi o to, czy zadanie będzie się rozwiązywać, natomiast w zależności od tego, którą z tych zmiennych wyznaczymy, to zadanie będzie albo łatwiejsze do rozwiązania, albo szybciej otrzymamy wynik. W tym przypadku wyznaczyłem a, które jest równe trzy minus jedna druga h. Trzeci punkt w rozwiązywaniu zadania to jest określenie dziedziny, założeń do tego zadania. W tym przypadku krawędź musi być większa od zera, a, czyli trzy minus jedna druga h większe od zera oraz h jako krawędź też większa od zera. No i tutaj zostaje jeszcze do wyliczenia, do rozwiązania te dwie nierówności, wyznaczenie części wspólnej. Czasami w tych zadaniach pojawia jeszcze się też warunek, który dodatkowo jest podany w zadaniu i na to trzeba też zwrócić uwagę, że może być czasami tutaj w punkcie trzecim więcej rzeczy do policzenia. Wyznaczone A podstawiamy do wzoru na objętość i otrzymujemy V równa się trzy minus jedna druga h do kwadratu razy h, czyli mamy już objętość zależną od jednej zmiennej h, czyli V od h po podniesieniu do kwadratu i pomnożeniu daje nam dziewięć h minus trzy h kwadrat plus jedna czwarta h do trzeciej. Kolejnym krokiem jest policzenie pochodnej. Tutaj są trzy kropki, to znaczy, że to policzenie pochodnej zostaje do zrobienia. I warunek konieczny, czyli przyrównujemy pochodną do zera. Tutaj po wyznaczeniu powinno wyjść, że h jest równe dwa lub h jest równe sześć.
Warunek dostateczny, czyli sprawdzenie, że h równe dwa jest maksimum. Tutaj wskazane byłoby zrobienie wykresu pochodnej, naszkicowanie tego wykresu i na podstawie wykresu sprawdzenie, jakiego typu jest to ekstremum, czyli czy maksimum, czy minimum i oczywiście obowiązkowo zapisanie tego faktu. To może być albo sprawdzenie sąsiedztw, albo zapisanie, że pochodna zmienia znak z plusa na minus lub minusa na plus, w zależności od tego, jakie to jest ekstremum, czy jakiekolwiek inne zaznaczenie strzałek, rośnie, maleje, jakoś to musi być zaznaczone. No i ponieważ w poleceniu w zadaniu było, jakiej długości powinna być wysokość, no to już mamy wyznaczone h równe dwa, czyli to jest odpowiedź, że h jest równe dwa. Gdyby w punkcie drugim ktoś odwrotnie wyznaczył, czyli nie a, tylko h, no to otrzymałby tutaj w odpowiedzi a, co oznacza, że jeszcze, żeby podać odpowiedź, musiałby policzyć h. Być może łatwiej byłoby w tym miejscu, nie trzeba by podnosić do kwadratu, no ale dodatkowo mielibyśmy wyznaczone do wyznaczenia tutaj drugą wartość. Także w zależności od tego, co wyznaczymy, mamy do policzenia więcej lub mniej. No i dodatkowo tutaj do zrobienia będzie zadanie ze stożkiem. Jakie powinny być długości przyprostokątnej trójkąta prostokątnego, którego przeciwprostokątna ma długość dwa pierwiastki z trzech, aby stożek otrzymany z obrotu miał jak największą objętość. Czyli zaczynamy od napisania wzoru na objętość stożka, podanie zależności, która będzie wynikać tutaj z twierdzenia Pitagorasa, no i według kolejnych punktów rozwiązanie zadania z optymalizacji.